Dzisiaj jest już 14 marca, a taki sen przygotowaliśmy na poprzedni piątek.
Dobrze, przejdźmy do konkretu. Życzymy Wam miłego odbioru, dużo radości oraz uśmiechu.
Krystyna, to na co te walizki przy drzwiami? Krycha, no nie żartuj. Miłość, lato, przyjaźń. Krystyna, halo, halo.
Kobietach można mówić w nieskończoność. Jeden powie, że są dobre, drugi, że złe. Jeden, że skąpe, drugi, że szczodre. Inny, że gadatliwe, kolejny, że szalone.
Są też tacy, którzy twierdzą, że kobiety są miłe, sympatyczne, a nawet rozsądne. Trudno wyobrazić sobie świat bez kobiet, a wszystko zaczęło się tak.
Adamie, tylko proszę się nie broń. Teraz wyjmę ci żebro.
Co? Żebro? Nie pojmuję. Dlaczego żebro właśnie?
Z żebra stworzę niewiastę. Nie pomogą wykręty.
Moje żebro? A, niedoczekanie. Jakem praojciec Adam, historyczny ślub składam i za żadne góry srebra nie dam sobie wyjąć żebra. Czy ja jestem żebrak, żeby chodzić bez żebra?
Adamie, ja cię złamię. Oddaj żebro, Adamie.
Daremne żale, próżny trud, bezsilne przedsięwzięcia. Mojego żebra żaden cud nie zbawi od wyjęcia.
I tak mimo sprzeciwu Adama na świecie pojawiła się dama.
Ósmy cud świata jest w jej oczach kolor nieba z moich stron. Jeśli to nie miłość, cóż ja czuję? A jeśli to miłość, co to jest takiego?
Miłość to psychiczna hipermetamorfoza prowadząca do hipercenestezji, co w konsekwencji daje angiopatyczną neurastenię.
Kobieta. Naprawdę jaka jest, nie wie nikt. I gołąb, i żmija, piołun i miód. I anioł, i demon, i upiór, i cud. I szczyt nad chmurami, i przepaść bez dna.
Muzyka jest kobietą i choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w mojej głowie. Muzyka jest kobietą i choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w mojej głowie. Nie będę grzeczna i nie będę taka, jak ty chcesz. Nie będę miła i nie będę wcale ładna też. Ja będę leżeć i pachnieć jak majowy deszcz. Ja daję życie i ja wiem, co to fizyczny ból. Nie będę tyki Jestem bez narzuconych ról, jestem królową siebie, więc nie kieruj mną jak król. To inny punkt widzenia niż jedyny ty i twój.
Muzyka jest kobietą, choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w twojej głowie. Muzyka jest kobietą, choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w twojej głowie.
Nie wykorzystasz mnie, choć mówią na mnie słaba precz. Nie będę danem, które możesz przebrać się gdzieś. Nie wmawiaj mi, że niby sama nie wiem, czego chcę. I nie mów mi, że myślę tak, kiedy mówię nie.
I chociaż walczę wciąż o siebie już od tylu lat, ty wciąż wiesz lepiej i na równi ze mną nie chcesz stać. Choć robię więcej, to dostaję mniej i to jest fakt.
Ja nie chcę wiele, chcę mieć prawo do tych samych praw. Ja nie chcę wiele, chcę mieć prawo do tych samych praw.
Muzyka jest kobietą i choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w twojej głowie. Muzyka jest kobietą i choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w twojej głowie.
Ja nie chcę wiele. Chciałam z tobą porozmawiać, ale ty nigdy nie masz czasu.
Czas to pieniądz.
Właśnie. A propos, chciałam cię trochę prosić o trochę pieniędzy. Chciałam kupić nową sukienkę.
Nie suknia zrobi człowieka.
Patrz, wszyscy noszą letnie stroje, tylko ja w ciepłym płaszczu.
Do świętego ducha nie zdejmuj kożucha, a po świętym duchu chodź dalej w kożuchu.
Mam podarte rękawice, zwłaszcza tę z lewej ręki.
Niech nie wie lewica, co czyni prawica.
Inne kobiety mają lepszych mężów.
Cudze chwalicie, swego nie znacie. Same nie wiecie, co posiadacie.
Moje koleżanki będą mnie wytykać palcami. Co im powiesz?
Mowa jest srebrem, milczenie złotem.
Ciągle sobie
Żartujesz.
Dobry żart, tylko wart.
Żeby własnej żonie tak żałować.
Z próżnego i Salomon nie naleje.
Jeśli nie masz, pożycz od kogoś.
Dobry zwyczaj nie pożyczaj.
Jesteś ohydnym skąpcem! Wstrętny samolub!
Jeszcze się pani nie urodził, co by kobiecie dogodził. Nie mogę ci wiele dać.
Andrzejku, Andrzejku! Boże, już mam dosyć tych facetów. Niby normalnie, a wymyślają jakieś cuda z No, znowu się zepsuł. Andrzejku, Andrzejku!
Ja nie idę.
Andrzejku, strasznie mi się
Ty łobuziaku, ty, Andrzejku, zgryzosie jeden, słuchaj, Andrzejku, ja taka biedna jestem, nieszczęśliwa, taka ofiara tragiczna.
Krysiu, komputer się tylko zawiesi.
Ojej, jej, jej.
Jakbyś wzięła rękę, to ja mogę zresetować.
No mogę.
To ja zresetuję.
Ale nie chcę.
Weź rękę. Ctrl Alt Delete.
O, jakie to miłe krótkie. Nie wiedziałam, że taka cicha woda jesteś.
Krysiu, ja właściwie to się spieszę.
Ależ ty mnie hipnotyzujesz.
Nie dokazuj, miła. Nie dokazuj.
Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu sobie serca lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu sobie serca lód.
Żaden cud, kobiety są jak pociski. Wpadają w oko, ranią serce, dziurawią kieszenie i wychodzą bokiem.
Hej mała, mała, pójdziesz ze mną na dyskę? Co? Ale spójrz na mnie, słuchaj. Nie świruj, że ci się nie podobam. Malutka, no, już nie świruj. Spójrz na mnie, czekaj mówią? Laluś, no. Ej no, pójdziesz, no za Lusiem nie pójdziesz.
Po prostu nie lubię agresji.
One w ogóle są jakieś dziwne. Słuchaj, krzyżak. Pająk krzyżak w szatni dziewczęcej. Pająk krzyżak i wszystkie dziewczyny, bez względu na to, czy ubrane, czy nie, na ławki. A! O! Ale wielki! O matko! Jaki pająk! Dowód na to, że one są naprawdę dziwne.
Pewnie, że nie. Słuchajcie, ile one muszą w ogóle siły włożyć, żeby wyjść z domu? Krem na noc, krem na dzień, krem z humusem, krem bez emulsji, krem nawilżający, krem z enzymem, krem bez enzymu, krem z witaminą A, B, C, D, I, J, nawet K. Dziewczyny, Maria Curie-Skłodowska nie miała tyle kremu w swoim laboratorium.
Masz rację, Coś wymyślałbym. Gdyby nie reklamy, to dziś byłbym przekonany, że celulitis to grecki filozof, a botoks to jakiś pielęgnacja.
Kobieta to dziwna konstrukcja. Powiedzcie mi, czy jest chociaż jeden facet na świecie, który zapyta, ile trwa mecz, a kobieta zapyta i to się nawet nie wstydzi. A mecz ile trwa? Od 1856 roku 90 lat. A one tego nie wiedzą.
A pomyślcie, jak jeżdżą. Baba za kierownicą. Źle zaparkuje, pojedzie pod prąd, nie wyprzedzi. Maluje się na czerwonym świetle. Facet by tego nie zrobił.
Chwileczkę, to nie jest wcale tak. Bez nas świat by nie istniał. Bez nas nie dalibyście sobie rady. Jesteśmy żywiołowe, przebojowe, charyzmatyczne.
Czasem tylko zachowujemy się inaczej, ale robimy to celowo, bo chcemy być w centrum waszego zainteresowania. Przecież jesteśmy po prostu kobietami.
Słodkie żywioły we mnie śpią, mogę lawiną runąć złą, żarem pustyni spalam się, fatamorganą staję się. Czasem jak odpływ spalam znów, czasem jak przypływ sięgam ust, a ty pogodną minę masz, spadam jak
Jestem kobietą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie. Wolna jak rzeka, nigdy, nigdy nie poddam się. Jestem kobietą, jestem dobrem, jestem złem. Jestem wodą, jestem ogniem, jawą i snem.
Mogę lodowcem sięgać chmur, mogę jak gwiazdą spadać w dół.
Mogę ja pewna zbudzić się, piękny wzmocz mnie. Jestem kobietą, wodą, ogniem, burzą, perłą na dnie. Wolna jak rzeka, nigdy, nigdy nie poddam się. Jestem kobietą, jestem dobrym, jestem złem, jestem wodą, jestem ogniem, biało i snem.
Jak zwykle macie rację. Jedno jest pewne, bez was świat byłby szary, więc za te kolory.
Oraz z okazji waszego święta, drogie panie, koleżanki,
Chcielibyśmy złożyć wam życzenia.
Przede wszystkim szczęścia i uśmiechu.
Marzeń, bo możliwość ich spełnienia sprawia, że życie jest tak fascynujące.
Spontaniczności, bo najpiękniejszych chwil nie da się zaplanować.
Optymizmu i dostrzegania promieni słońca tam, gdzie inni widzą tylko ciemność.
Nie patrzenia więc w przeszłość, która przeminęła.
I nie zawracania sobie głowy przyszłością, która nie nadeszła.
Natomiast życia teraźniejszością i sprawiania, by była warta wspomnień. Proszę teraz wszystkich panów o powstanie.
No to chłopaki, 3, 4.